W miniony weekend piłkarze KS Gniezno oraz KS Mieszko Gniezno rozegrali swoje mecze ligowe. Futsaliści KS Gniezno w niedzielne popołudnie w hali sportowej imienia Mieczysława Łopatki podejmowali zespół Futsalu Szczecin. Sam mecz nie był porywającym widowiskiem. Oba zespoły miały problemy ze skutecznością. Ostatecznie pojedynek zakończył się remisem 1-1.
Na pewno brakło gdzieś tam konsekwencji w tych założeniach, które mieliśmy przed tym spotkaniem. No zespół ze Szczecina to dosyć dobry zespół, ich pozycja w tabeli o tym nie mówi, ale mają naprawdę bardzo fajny, mocny skład. No szkoda, że nie udało się, bo zabrakło praktycznie 2 minuty, żeby dociągnąć zwycięstwo do końca.
Remis daje zespołowi z Gniezna jeden punkt do tabeli ligowej. Ale zdaniem trenera każdy jest ważny, bo walka o utrzymanie w lidze trwa do końca.
My walczymy do końca, bo może nie każdy o tym wie, ale na dzień dzisiejszy mogą nawet lecieć z naszej ligi 4 zespoły, więc zespoły w naszej lidze od 5 do samego dołu biją się tak naprawdę o utrzymanie, bo jest bardzo duży ścisk, więc my musimy się przyłożyć. Zostały nam 3 kolejki, żeby zacząć wygrywać te mecze.
Bramkę na wagę punktu meczowego dla Gnieźnian zdobył Oskar Kozłowski. Natomiast piłkarze Mieszka podejmowali na swoim niestety nadal treningowym boisku jedenastkę Wiary Lecha. Mecz można było oglądać zatem zza ogrodzenia, co widać na naszych zdjęciach. Pojedynek zakończył się wynikiem 2-2, a więc też podziałem punktów. Wynik ten można uznać za sukces, ponieważ Wiara Lecha to wicelider tabeli. Bramki dla Mieszka zdobyli Jakub Hoffman oraz z rzutu karnego Adam Konieczny. Oby kolejny mecz na swoim terenie gnieźnianie mogli rozegrać już na boisku z naturalną nawierzchnią.